Witajcie, tutaj RF i dzisiaj zagramy sobie w bardzo starą grę Bushido Blade. To jest bardzo ciekawa <clears throat> bijatyka, powiedziałbym, że slasher, ale niestety to by się myliło. Dobra. <clears throat> Mamy tutaj story mode przeciwko kompowi, walkę, trening, wiadomo, przeciwko graczom. Tutaj są walki grupowe, to jest wybieramy kilka postaci i walczymy. Link mode, czyli to jest taki online, można by powiedzieć, no i opcje. Story mode to przechodzimy historię, czyli najpierw walczymy z jakimiś słabszymi niżej, potem stajemy do walki z kimś mocniejszym, ale zagram przeciwko kompowi, bo chcę wam pokazać dwa tryby. Tryby to nie są jakieś takie tryby walki, dobra. <clears throat> Jaką postać? Nodachi. To jest moja ulubiona broń.
Z tego względu, że jest, po pierwsze jest naprawdę ma dobry zasięg, jest szybka, więc to według mnie jest najlepsza broń. Aha, czyli tu taki survival. Dobra. Teraz tak. Ło! Każda broń ma trzy pozycje. Teraz widzicie, że zmieniam. O kurde. Ciężka walka będzie. O, a sieknąłem. Replay. Więc wiadomo, można dobrać odpowiedni styl. Wtedy wychodzą 2, 3 ciosy. Bronić się tu... Bronimy się nie uderzając. Postać się sama powinna bronić. Lecz jeżeli źle <clears throat> obliczymy, to możemy zaatakować. Nasz cios może zostać odbity. Chyba będę musiał... O, ładnie. Gdzie po prostu trzeba będzie... Po prostu zostaniemy zabici. Jak widzicie, tutaj umiera się od jednego ciosu. Można przeżyć jakieś jeden, dwa ciosy, ale wtedy na przykład nie możemy używać jednej ręki, bądź wolniej się poruszamy, no to akurat poszło szybko. Tutaj też ważne są walki z zasadami bushido, czyli nie atakować wroga, kiedy nie jest gotowy do walki, nie atakować wroga w plecy, kiedy leży, kiedy przemawia i tak dalej, więc z tego co pamiętam, w pierwszej części było to lepiej zobrazowane. No, na razie mi dobrze idzie. Kurde, nie... O! No właśnie, dobrze mi szło. Jak widzicie, jeden cios, jeden cios i po walce. Nie, top menu. Chcę wam pokazać też drugi tryb. Kamery. No. Co tam dalej? No jak widzieliście, mam tu dużo zablokowanych postaci. Odblokowuję się przechodząc grę każdą postacią i kiedy dostajemy nową postać, trzeba nią wygrać wszystko. A to, jak zauważyliście, jest trudne, kiedy się ginie po prostu od jednego ciosu, a trzeba walczyć czasami z 10 przeciwnikami po kolei. Więc błąd bardzo łatwo zrobić. Wczytuję się. No i widzicie, to jest point of view, czyli jakby to z widoku. Po lewej na górze mamy naszą postać. Uhuhu, jej styl walki. Ładnie. Pchnięcie. Więc naprawdę bardzo ciekawa to jest gra. Szkoda, że nie ma takich więcej, bo bardzo chętnie bym zobaczył. O cholera. O, koniec. Po walce. Nie lubię tego trybu właśnie z tego względu, że czasami nie widać, co się dzieje. I... Okej. O! Właśnie.
Wezmę inną broń, inny widok. Story mode to ogólnie to jest... O właśnie, pokażę wam story mode'a. Tą samą postacią, ale tym razem inną bronią. To spróbuję czymś dość takim klasycznym, że tak powiem. Czyli kataną. Obrazek się zmienia, zależnie od broni. Co tu jeszcze? Tak, jak na grę, która nie wiem kiedy niestety wyszła, nie przygotowałem się do tego let's playa, ale 96, 97 sądzę. Widzicie, że katana ma inne trochę ciosy. Hu, to było szybkie. Jak na grę, która wyszła w takim okresie, ma dość dobrą grafikę, muszę przyznać. Dźwięk, muzyki tu nie ma, są tylko dźwięki otoczenia i dźwięki uderzeń, więc nie ma tu co dużo powiedzieć. Mechanika jest... Właśnie, mówię o zranieniach. On już nie może używać tej ręki, więc będzie wolniejszy. Będzie w innych stylach, będzie bardzo wolno zadawał ciosy, więc jest mój już. Właśnie. Co do grafiki, no mówię, teraz może się nie podobać, ale wtedy była niezła, wow. Dobra. Co to jeszcze mogę robić? Oczywiście mogę biegać, z biegiem też jest różne. Ten mogę się schylać i po naciśnięciu jednak przycisku, niestety teraz nic nie posiadam. Mogę sypać piaskiem w oczy przeciwnika, ale wiadomo, to jest niezgodne z Bushido, więc nie powinienem tak robić. No i oczywiście skok. Tylko niestety u mnie ze skokiem. To nie! Jezus. Rematch. Chcę wam też... Chcę wam też pokazać pewną fajną rzecz, tylko że... Ciężko ją zrobić właśnie z tego względu, że tutaj każdy to jest tak naprawdę gra z kanonem. Chodzi o to, że jak zostaniemy gdzieś zranieni, to po scence, czy w scence, czy nawet... Nie, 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 to by mnie zabiło od razu. Postać ma bandaże. Ma na sobie bandaże, więc...
The shine, the shine, the shine has become careless because they believe we are lacking warriors. Now, the time is ripe to attack.
We all know that the Shinto headquarters.
Rozmowy i tak dalej. Następny etap. Więc o czym tutaj mówiłem? Aha, pojawiają się bandaże. No, może uda mi się to teraz pokazać. Spróbuję tak walczyć. Bardzo by... O, dwa razy. To naprawdę... Krowa. To naprawdę... Jest. O. Niestety nie trafiłem piaskiem w oczy, ale... Ściąłem.
Nie wiem, on... O! To już było nie fair. Co do minusów mogę... No... Co do minusów mogę powiedzieć, że... <clears throat> Że ciężko jest odblokować postacie tak naprawdę. Nie mamy żadnego... Właśnie, ręka. Teraz to obydwoje jesteśmy kalecy. Nie mamy tu tak naprawdę możliwości błędu, więc... Jeżeli nam się coś nagle rypnie, to... Ciężko, ciężko z postacią. Są tu ciosy kończące. Rzadko kiedy mi wychodzą. Bardzo naprawdę rzadko kiedy, więc...
I see the Shinto has its share of freaks.
Free? Hey, I'm Tony. Let's see you keep up with my rhythm.
<laughs> Tak, cony. Afro Ninja. Widzicie, ten... Ma niestety cholernie dużą broń. I nie lubię tej walczyć przeciwko tej postaci, bo wystarczy robić coś takiego. Mój przycisk się blokuje na padzie na dodatek. Próbuję go jakoś wystraszyć. Uuu, to było bliskie. Właśnie to jest ten problem, że postaci, którzy mają taką długą broń, nie podejdzie się, bo chcielibyście podejść do kogoś, kto ma taki duży miecz i... No i byłoby rematch. Na szczęście i tą postacią mogę ginąć ile chcę razy i nic się nie stanie. A, odskoczył. Jeżeli uda się powalić wroga, przezwyciężyć wroga w tym, to upada na ziemi. Jeżeli ktoś nie jest honorowy, to może go dobić tam. No, spróbuję z takim stylem. Umieraj! No. No, w końcu.
Please, please.
Ma bandaż. Widać, że ma bandaż na piersi i to nie jest... Nie pamiętam, czy miał wcześniej, czy nie, ale to nie jest skryptowane poważnie, jeżeli... O.
It appears that the enemy has
Że nie jest to skryptowane, jeżeli zostanę uderzone w rękę i to w następnej planszy mogę mieć bandaż na tej ręce. Albo nawet w następnej walce już mogę mieć bandaż w ręce z następnym przeciwnikiem. I to jest to, o czym mówię. Gram tą postacią, nowa postać, więc jeżeli nią wygram wszystkie walki, czyli wszystkich tych minionów, nie wiem jak, zapomniałem, jak się zwą te. No, wiecie, o co mi chodzi. Wszystkich sług i potem kończę walkę z bossem, Planszy, to zdobywam tę postać. A jeśli umieram, to nie zdobywam jej, postać umiera, no i dopiero przy następnym przejściu gry będę ją mógł odblokować. Ryzykowne. I nie opłaciło się. I to tak bardzo się nie opłaciło. Ach, na szczęście pierwszy wyprowadziłem cios. Uhuhuhu, to było bliskie. Dobra. Uff. Z kim teraz walczę?
Well, what's an old man like you doing here?
O Jezus Maria. Dzida i generał to... Niestety on ma dość szybkie ciosy i potrafi się tym gównem posługiwać. Uwierzcie mi, nie udało mi się odblokować jeszcze żadnej postaci. Ja gram w to długo już. Więc może teraz będzie moje szczęście i uda mi się... O! Właśnie, właśnie, właśnie! <laughs> Co to było? Jezu. O! Nie. Nie jest fajne. Zranił mnie w rękę. U. Dobra. Chyba też go zraniłem w rękę. Tak, nie, nie. Szlak. Nie, nie, spróbowałem. Jezu, nie, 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 nie. Jest. Wyszło.
I leave the rest up to you.
Uff. Masakra. Masakra, naprawdę. Tutaj wam pokażę na sam koniec jeszcze bardzo fajną rzecz, fajny feature, gdzie nie pamiętam, bo tak było w innych grach. Widzicie belki? Mogę je spokojnie... Spadaj. Po uderzeniu mieczem mogę je przeciąć. Nie spadają na wroga, nie robią mu rzeczy, ale mimo wszystko fajny bajer w czasach, kiedy... Chciałem pokazać, jak go zabiłem. Kiedy mimo wszystko fizyka fizyką, ale to było coś nowego. Jeszcze jakby mi wyszedł jakiś cios kończący, no on mnie skończył. No dobra, dzięki za oglądanie mnie. Lajki, komentarze, subskrypcje, róbcie co chcecie. Powodzenia w następnym odcinku. Powodzenia. To będzie powodzenia, bo to będzie na pewno dłuższy odcinek. Pokażę wam też walki brońmi, tylko że tym razem to będzie taki bardziej arcade'owe. No ale nie ma co przedłużać. Dzięki, na razie.